Cześć!
Cześć.
Ola Rybak z Cisco Systems.
I Michał Porada, Ingram Micro. Przyszła pora, aby studio technologiczne Ingram Micro zajęło się sprawami cyberbezpieczeństwa. Dzisiaj na warsztat weźmiemy to, co ewidentnie plasuje się na czele elementów infrastruktury bezpieczeństwa, mianowicie urządzenia określane pieszczotliwie jako ogniomórki. Jak to często ma miejsce w tematach cybersec, urządzenie, o którego istnieniu często użytkownicy końcowi nie do końca zdają sobie sprawę, no chyba że blokuje im Facebook albo inne usługi. Urządzenie, które jest od wielu lat podstawą systemów bezpieczeństwa. Ola, firewall ma być?
Dopasowany do profilu firmy, do tego, w jaki sposób instytucja i użytkownicy korzystają z sieci, wydajny, abyśmy nie mieli do czynienia z sytuacją wąskiej szyjki od butelki.
Tak, fajnie mieć szybką sieć w firmie, ale mało ciekawie, jak ta autostrada jest przycięta przez jedno urządzenie. Tak samo dla użytkowników zdalnych, którzy korzystają z tuneli V P N.
Może to zabrzmi infantylnie, ale bezpieczny, wykorzystujący wiele mechanizmów do weryfikacji ruchu przechodzącego przez firewalla, dający opcję kustomizacji ustawień, a także dobry wgląd w eventy, które wcześniej czy później oczywiście się pokażą. Im więcej informacji o eventach bezpieczeństwa jesteśmy w stanie wyciągnąć i przeanalizować ze wsparciem systemu, tym lepiej.
Jeśli liczą Państwo na to, że będziemy dzisiaj rozmawiali o ilości portów, kartach katalogowych, kolorach obudowy, czy korzystali z PowerPointa, to nie. Razem z Olą chcieliśmy pokazać, w jaki sposób można wykorzystać platformę Firepower do konkretnych celów na konkretnych przykładach.
Platforma Firepower to szereg urządzeń, od urządzeń skierowanych do małych przedsiębiorstw w formie desktop fanless do rozwiązań skierowanych do największych instytucji czy dostawców usług. Każdy znajdzie spokojnie model dla siebie.
Mamy ze sobą kilka modeli, rozwiązania z serii tysiąc, rozwiązania z serii dwa tysiące sto.
To, co jest najważniejsze, to wszystkie z nich, od najmniejszego, posiadają wspólny soft, dający takie same możliwości działania. To wszystko, co pokażemy, dotyczy każdego z modeli.
Oczywiście najwięksi z rodziny posiadają dodatkowe elementy wpisujące się po prostu w specyfikę dużych urządzeń, takie jak konteneryzacja, clustering wydajnościowy, czy na przykład integrację z Radware w temacie anty-D D O S, ale to dzisiaj zostawmy w spokoju. Ok, chciałbym rozpocząć od tego maluszka Firepower dziesięć dziesięć.
Tak naprawdę godny następca rozwiązania A S A pięć pięć zero sześć. Choć następca to chyba za mało powiedziane. Urządzenie, choć wielkością przypomina o tym, że mamy do czynienia z rozwiązaniem dla mniejszych przedsiębiorstw, tak naprawdę nie ma się czego wstydzić i możliwościami wykracza poza gabaryty obudowy.
Tak, przygotowaliśmy mały test mający na celu pokazanie możliwości przepustowości, jaką spokojnie obsługuje takie urządzenie. W tym celu na szybko skonfigurowaliśmy dwa interfejsy i wykorzystaliśmy iPerf do pomiaru wydajności łącza. Ola z serwerem na jednym interfejsie, ja z klientem na drugim. Prosta reguła w Access Control Policy z akcją jako allow i logowaniem połączenia. Ola, odpalaj serwer. Konfiguracja jako klient z wykorzystaniem T C P, pięć równoległych ścieżek. W wyniku otrzymaliśmy transfer na poziomie około stu siedmiu megabajtów na sekundę przy przepustowości dziewięćset osiemnaście megabitów per second.
Teraz takie same założenia, ale dodatkowo wrzucimy politykę I P S. Po procesie deploymentu ponownie odpalamy iPerf.
W wyniku otrzymaliśmy transfer na poziomie około siedemdziesięciu sześciu przecinek jeden megabitów na sekundę przy przepustowości sześćset trzydzieści osiem megabitów na sekundę.
Proszę jedynie pamiętać, że obrazuje to najmniejsze urządzenie z rodziny Firepower. Tak jak wspominaliśmy na początku, mały i niepozorny, ale wariat.
Dobra, zostawmy na chwilę analizę przepustowości i zajmijmy się świnkami. W sumie jedną, ale z trójką z przodu. Ciężko nie poruszyć w przypadku firewalli tematu I P S-a, Intrusion Prevention System, mechanizm oparty na bardzo dobrze znanym i cenionym silniku Snorta. Ola, co tak naprawdę wprowadza odsłona trzy zero względem jej poprzedniczki? Czy to pod kątem samych funkcjonalności, czy też bezpośrednio wpływu na pracę między innymi preprocesorów, a tym samym pewnego doładowania dla platformy?
Zgadza się, Snort trzy zero to kluczowa zmiana, którą na nasze platformy Firepower wprowadza nowa wersja oprogramowania F T D siedem zero. Zdecydowaliśmy się przepisać całkowicie architekturę silnika I P S z C na modularny kod w C plus plus. Wprowadziliśmy takie ulepszenia jak multithreading, e, czy współdzielona pamięć, co pozwala na przetwarzanie większej ilości pakietów na większą skalę. Wpływa to również na szybsze uruchamianie się silnika. Oprócz tego zmieniliśmy lekko składnię reguł Snort. Po pierwsze, są one bardziej przejrzyste dla użytkownika, łatwiej napisać własne, a także parsery w silniku Snort dużo szybciej mogą przeszukiwać aktywne reguły. To oczywiście tylko kilka z ulepszeń, które wprowadza Snort trzy zero. Tak naprawdę każdy, kto już posiada platformę Firepower wraz z upgrade'em do wersji F T D siedem zero może cieszyć się zwiększoną wydajnością urządzenia. Nasze testy pokazują, że jest to około trzydzieści trzy procent wzrostu.
Dobra, to może teraz przejdźmy do zabawy z politykami I P S poziomu zarządzania Firepower Management Center. Ale zanim bezpośrednio o politykach I P S, zwróćmy jeszcze uwagę na profile hostów i polityki Network Discovery. Podczas swojej pracy na bazie ruchu sieciowego urządzenie zbiera biernie informacje dotyczące hostów wyszczególnionych w Discovery Policy i na tej podstawie tworzy mapę.
Informacje, jakie są zbierane, to między innymi system operacyjny, aplikacje, protokoły, eventy I P S czy te związane ze złośliwym oprogramowaniem. Czy o czym jeszcze będziemy mówić I O C, Indicator of Compromise. Na podstawie tej mapy system I P S może generować rekomendacje związane z naszymi politykami. Informacje te mogą być oczywiście dodatkowo uzupełnione o logi z systemu A M P for Endpoints, jeżeli taki występuje w środowisku, pompując jednocześnie dodatkowe dane o hostach.
Pobawmy się trochę I P S-em. Polityki I P S tworzymy z poziomu zakładki Policies, Intrusions na panelu zarządzania. Po uwzględnieniu bazowej polityki przechodzimy do edycji. Widzimy, ile sygnatur występuje w danej polityce, ile z nich generuje event, a ile powoduje drop pakietów i wygenerowanie eventu. Przejdźmy do poszczególnych reguł. Oprócz wyszukiwarki mamy również możliwość przeglądania reguł pogrupowanych w odpowiednie kategorie. Dla przykładu grupa Exploit Kit. Widzimy, że dla reguły oznaczonej S I D trzydzieści jeden osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć dotyczącej Anglera mamy w naszej polityce, polityce akcję Drop and Generate Events. Chcemy w utworzonej polityce również dodać kolejną sygnaturę o S I D trzydzieści trzy sto osiemdziesiąt cztery. W takim wypadku wystarczy zmienić dla niej akcję i zatwierdzić nasz wybór. Przejdźmy teraz do warstwy i zobaczmy, jakie zmiany administrator wykonał względem bazowej polityki I P S. W tym przypadku Balance Security and Connectivity. Widzimy nasze nałożone zmiany i dzięki temu jesteśmy w stanie szybko określić, jakie manualne akcje miały miejsce. Na całą politykę składa się część wbudowana, na którą nałożone są nasze zmiany jako nadrzędne.
Mamy jeszcze możliwość ustawienia kolejnych parametrów dla danej sygnatury, jak na przykład threshold, czyli ustawienia związane z ustaleniem limitów dla danej sygnatury, czy na przykład suppressions, czyli wykluczenie jej stosowania dla na przykład danego source czy destination. Oprócz tego oczywiście sporo informacji dotyczących samej reguły. Ok, to wróćmy na chwilę do rekomendacji. Skoro system ma już utworzoną mapę hostów, spróbujmy wygenerować rekomendacje dla polityki I P S.
Przejdźmy do Firepower Recommendation. Po odpaleniu Generate Recommendation i odczekaniu chwilki zobaczymy, co na temat naszej polityki, bazując na znanych hostach, powie nam system.
To skoro już mamy naszą politykę i została ona przypięta do Access Control Policy dla reguły dotyczącej ruchu z inside do outside, spróbujmy wygenerować jakiś event.
Tak, prosty event generujący pojawienie się sygnatury. Logujemy się na, nas, na nasz serwer, korzystamy z F T P, próbujemy przejść na roota. Service not available, remote server has closed connections. Przejdźmy do naszego firewalla. Eventy I P S. Snort zaalarmował o podejrzanym użyciu protokołu F T P. F T P jest ogólnie niebezpieczny, ponieważ przesyła wszystkie informacje w postaci zwykłego tekstu, w tym hasła.
To, o czym warto jeszcze wspomnieć na koniec części związanej z I P S, to tak zwane Impact Flags. Mechanizm ten jest swojego rodzaju nakładaniem priorytetów na eventy I P S występujące w naszej sieci. Nie wszystkie eventy są sobie równe, a w szczególności przy ich dużej ilości ważne jest, aby dbać w pierwszej kolejności o te najbardziej krytyczne dla naszej sieci i urządzeń.
Dzięki takiemu pogrupowaniu administrator może w szybki sposób, wykorzystując odpowiedni widget, zareagować na pojawiające się zagrożenie. Sprawdzić ilość eventów w danym przedziale czasu i przykładowo sprawdzać na samym początku tylko te z najwyższą flagą jeden dla eventów. Z tą flagą wszystko się zgadza. Host jest podatny i cały scenariusz nam się składa w atak, który jeśli nie zostałby zdropowany, mógłby być początkiem końca.
Jeżeli założyliśmy, że w głównej mierze pozostaniemy dzisiaj przy narzędziach związanych z głębszą analizą pakietów, to chciałabym teraz przejść do silnika A M P, Advanced Malware Protection, czyli rozwiązania antymalware. Moduł A M P dla f-, platformy Firepower to tak naprawdę część całego frameworku rodziny A M P. W tym przypadku przystosowana do badania ruchu przechodzącego przez firewall i monitorowania plików pod kątem ich bezpieczeństwa, czy wręcz przeciwnie.
Podobnie jak w przypadku polityk I P S, dedykowaną politykę Malware and File Policy dopinamy do konkretnej reguły w Access Control Policy. Tutaj również jest sporo opcji kustomizacji. W pierwszej kolejności przejdźmy przez opcję, a później spróbujmy ją wykorzystać i pokazać w akcji. Utwórzmy nową politykę z poziomu Policy, File and Malware. Standardowo nadajemy nazwę i zapisujemy. W tym miejscu możemy dodawać kolejne reguły związane z nowo utworzoną polityką. Przejdźmy do zakładki Advanced, w której możemy wybrać między innymi opcje związane ze skanowaniem elementów spakowanych, jak blokowanie plików, które są zahasłowane, czy niemożliwe po prostu do przeskanowania. Dodajmy teraz pierwszą regułę.
W akcjach mamy do dyspozycji opcje takie jak Detect Files, tutaj chyba nie trzeba więcej tłumaczyć, Block Files, czyli możliwość blokowania danego typu plików wraz z opcją resetu dla aktywnej sesji. Malware Cloud Lookup, czyli swojego rodzaju monitorowanie i logowanie werdyktu dotyczącego plików bez ich blokowania. Taki tryb pasywny z opcjami, e, zaangażowania dodatkowych silników, o których wspomnimy za chwilę. Możliwość przetrzymywania złapanych plików do dalszej analizy, jak również ostatnia opcja, Block Malware, czyli aktywna ochrona przed złośliwym oprogramowaniem, które będzie widział firewall.
Wracając do silników, o których wspominaliśmy. Spiro, czyli Machine Learning, analiza dynamiczna, czyli po prostu sandboxing próbki, capacity handling połączone z sandboxingiem dla przechowywania plików, kiedy ma, nie ma chwilowo możliwości przesłania próbki do sandboxa, czy Local Malware Analysis umożliwiające analizę lokalnie bez łączenia się do chmury A M P A. Zapiszmy przykładową politykę i dopnijmy ją do naszej Access Control Policy dla reguły dotyczącej właśnie ruchu północ-południe. Spróbujmy wygenerować sobie kilka eventów.
No to trzy przykłady, biorąc pod uwagę stworzoną politykę.
Wykorzystujemy serwer po stronie Insight do pobrania plików z zewnątrz. Mamy P D F a, projekt X. Plik czysty, więc nie ma problemów z ukończeniem pobierania. Dalej mamy plik A V I, a wykluczyliśmy pobieranie multimediów w naszej polityce. Przy próbie pobrania widzimy, że pobieranie nie jest możliwe, a pobrana zostaje tylko mała część pliku służąca do rozpoznania jego typu.
I na koniec złośliwy plik zombies P D F. Jak możemy zauważyć, zostało pobrane dziewięćdziesiąt dziewięć procent pliku, po czym rozwiązanie przelicza S H A, przytrzymując ostatni blok danych. W wyniku tej operacji otrzymaliśmy blokadę ze względu na malware. Przeglądnijmy jeszcze eventy po stronie firewalla. Widzimy plik, który usiłowaliśmy pobrać. Dodatkowe informacje dotyczące połączenia. Proszę zwrócić uwagę na kolor oznaczający nasz serwer.
To, co jest również bardzo ważne w przypadku Malware and File Policy, to informacje, które znajdziemy w Network File Trajectory, gdzie możemy sprawdzić, jak wyglądała droga danego pliku, wszystkie eventy, gdzie występowało dane złośliwe oprogramowanie, czy na przykład informacje zdobyte podczas analizy dynamicznej.
Wróćmy jeszcze na chwilę do naszego hosta oznaczonego na czerwono ze względu na wystąpienie z jego udziałem I O C, czyli Indication of Compromise. Przejdźmy bezpośrednio do profilu hosta, o którym już mówiliśmy. Na czerwono zaznaczona informacja o detekcji złośliwego oprogramowania na stacji.
Ok, pozostając dalej w sferze analiz, mówiliśmy o różnego typu eventach, czy to związanych z alertami I P S, czy ze złośliwymi plikami. Wiedza na ten temat musi się skądś brać. W przypadku rozwiązań Cisco Security jest to grupa Talos, która aktualizuje i wrzuca feed do urządzeń Cisco. Jednym z takich przykładów jest Secure Intelligence Policy. Polityka, gdzie ruch do niebezpiecznych miejsc może być w szybki i wczesny sposób ubity. Możemy wybierać z najróżniejszych kategorii i wybrane wrzucać bezpośrednio na blocklistę. Polityka ta jest przypinana do całej Access Control Policy.
Eventy przypisane do tej polityki możemy przeglądać wykorzyst-, z wykorzystaniem widgetu Traffic by Security Intelligence Category. Z niej oczywiście możemy już dokopać się do dalszych informacji dotyczących połączeń.
Jeżeli dalej mówimy o feedach, w Firepower możemy również wykorzystać takowe pochodzące z zewnętrznych źródeł. W sieci możemy znaleźć masę dodatkowych feedów, czy to w postaci darmowej, czy subskrypcyjnej. Pozostaje wybrać te, które nas interesują i wykorzystać funkcjonalność Threat Intelligence Director. Typowy przykład układu otwartego. Jak możemy to wykorzystać? Jeżeli chcemy korzystać z wiedzy więcej niż jednego producenta, autora feedów i wykorzystać to jako kolejną warstwę ochrony. Wiele razy spotykałam się z potrzebą implementacji aktualizowanych na bieżąco baz blocklist przechowywanych na zewnętrznych serwerach i wypychanych do różnych urządzeń. W takim przypadku Threat Intelligence Director również się sprawdzi.
Aby wykorzystać Threat Intelligence Director, przechodzimy do zakładki Intelligence Sources. Dodajemy nowe źródło. Wykorzystajmy taxi i dodatkowo osobny plik zawierający hasze plików. Rozpocznijmy od taxi z wykorzystaniem Hail Taxi. Wprowadzamy U R L, login i hasło. W tym przypadku będzie to guest guest. Dodatkowo z rozwijalnej listy możemy wybrać tylko część feedów, która nas będzie interesowała. Ja wybrałem jeden z nich. Po zatwierdzeniu rozwiązanie zaczyna pobieranie feedów i już po chwili widzimy aktualizowaną listę U R L. Teraz dodatkowo wrzućmy plik z haszami do blokowania. Dla szybkiej prezentacji zrobiłem po prostu plik z jednym S H A, e, dotyczącym pliku, który wcześniej mogliśmy swobodnie pobierać. Jak widzimy, w zakładce Sources pojawiły nam się dwa dodatkowe źródła, które przed chwileczką dodaliśmy, oraz w zakładce Obserwowane widzimy wszystkie te elementy, które wcześniej dorzuciliśmy do Threat Intelligence Director. Spróbujmy wygenerować jakiś event. W tym celu wykorzystamy nasz serwer do pobrania pliku Project X P D F, który, jak zapewne pamiętacie, wcześniej bez problemu mogliśmy pobrać. Jak sami widzicie, pobieranie zostało zablokowane przy dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, czyli tak samo jak w przypadku polityki Advanced Malware Protection. Przejdźmy teraz do zakładki Intelligence Incident, abyśmy mogli zobaczyć, jak wygląda wygenerowany przez nas incydent. Spróbujmy jeszcze wygenerować kolejny event, który będzie odpowiedzią na feedy z Hail Taxi. W tym celu z powrotem logujemy się na nasz serwer i próbujemy dobić się do jednej z domen, która występuje na danych feedach. Przejdźmy z powrotem do zakładki Intelligence Incident, aby zobaczyć kolejny incydent powstały z naszej akcji. Do tej pory poruszyliśmy tematy związane z najróżniejszymi eventami, ale co jeżeli chcemy skorzystać z pewnego stopnia automatyzacji obsługi tychże? Chcemy mieć pewność, że jak wystąpi krytyczny moment, to system w pewnym sensie sam zadba o nas. W tym celu możemy wykorzystać Correlation Policy z wykorzystaniem różnych modułów. Może to być na przykład Route Null dla Cisco I O S, aby wyciąć dany ruch. Może to być P X Grid i I S E, aby odseparować na przykład hosta, na którym zostało znalezione I O C, przez przerzucenie go do V LAN-u remediacyjnego.
Na potrzeby demonstracji stworzyłam regułę I P S, która uruchomi się, gdy podczas sesji Telnet na urządzeniu zostanie wykonana komenda reload. W kolejnym kroku przechodzę do stworzenia polityki korelacyjnej, która składa się z warunków oraz akcji następujących po spełnieniu zadanych warunków. W naszym przykładzie warunkiem będzie wystrzelona nowo stworzona reguła I P S.
W samej polityce powiązujemy warunek z akcją. Nasza akcja remediacyjna będzie polegała na automatycznym przeniesieniu hosta do V LAN-u kwarantanna dzięki integracji z systemem kontroli dostępu Cisco I S E przy wykorzystaniu szyny wymiany informacji P X Grid. Widzimy, że nasz użytkownik jest w tym momencie w grupie Finance oraz może komunikować się z siecią korporacyjną. Po zalogowaniu się na urządzenie przy wykorzystaniu Telnet wykonujemy reload. Widzimy, że reguła od razu dropuje ruch, a także komunikacja z siecią korporacyjną zostaje całkowicie odcięta. Delikwent jest w innej podsieci, nadany został odpowiedni V LAN kwarantanna i A C L K oraz tag S G T. Wszystko wydarzyło się automatycznie w przeciągu sekund.
Na koniec chcielibyśmy jeszcze wspomnieć, że rozwiązanie Cisco SecureX może również wykorzystywać platformę Firepower wraz z eventami I P S, antymalware czy właśnie Security Intelligence. Eventy te możemy bezpośrednio przeglądać z przygotowanego wcześniej dashboardu.
Dashboard ten umożliwia monitorowanie logów dotyczących wielu rozwiązań bezpieczeństwa, zarówno w przypadku systemów Cisco, jak również firm trzecich, a od wersji oprogramowania F T D siedem zero mamy klasyczną belkę SecureX wbudowaną w zarządzanie Firepower Management Center. Ekosystem SecureX pomoże zunifikować Twoją infrastrukturę zabezpieczeń i zyskać większą widoczność w bezpieczeństwo organizacji, a co za tym idzie, zmniejszyć złożoność wynikającą z różnorodności rozwiązań w Twojej sieci. Platforma posiada również mechanizmy ułatwiające automatyzację procesów SecOps, procesów inwestygacyjnych oraz odpowiadania na zagrożenia. Warto podkreślić, że platforma jest darmowa dla klientów posiadających wybrane rozwiązania z portfolio Cisco Secure. Dziś poruszyliśmy tak naprawdę zaledwie kilka możliwości wykorzystania platformy Cisco Firepower. Zachęcamy oczywiście do kontaktu w celu testów w Państwa środowiskach, tych i innych funkcjonalności, jakie niosą ze sobą Next Generation Firewall Cisco.
Skontaktuj się z nami, wejdź na strony podlinkowane pod naszym materiałem. Dzięki, do zobaczenia.
Do zobaczenia!